No to cześć. Ktoś zaproponował, żebym zrobiła filmik z tej wioski, która teraz jest wersją aktualizacji. Kompletnie nie czytałam aktualizacji, ale chyba się nie pogubię. Więc tutaj mamy... Um, y, zawitał nowy szlak. Trenera. O proszę. O proszę. Jezu, ty wyjdź mi. Jezu, nigdy nie umiem zrobić tego zadania. To jest prawie dla mnie niemożliwe. Codzienne punkciki. Coś dostałam na start. Znowu mamy ciastka, to rękawiczki. <gasps> Jakie kaputy! Jakie kaputy! Jakie fajne! A to co to? Owijki, Boże. Takie też kop-, ten, kop-, kaputy. Co my tu mamy? O, właśnie to widziałam. To fajnie wygląda ten zestaw. Trochę w wersji takiej, wiecie, osoby, która chodzi nocą y, po klubach, ale dobra, będzie git. W sensie pracuje w klubach. <laughs> Ale no. O, i te, te nausz... nauszniki. O, no, nauszniki faktycznie. Dobra. Y, wyłączam to w końcu. Y, Jezus Maria, zgubiłam się. No stój! Czemu to idzie za nami? Kim ty jesteś? Co? <gasps> Ej, mamy śnieg. Czekaj. Ślady zostawiamy. Boże. Ej, znacie tą... Jest taka gra. Mm. Jezu, ona nie jest o koniach, ona jest o rodeo. Yy, wstawię wam tu gdzieś zdjęcie. Kompletnie nie wiem, jak ona się nazywa. Red coś tam, co nie? No. I śmieszne jest to, że tam gra nie jest kompletnie o koniach. Konie są super zrobione, tylko ja ściszę trochę ten... Ślady zostawiać na koniach i to mi się strasznie podoba. Popatrzcie, można ślady. A one znikają później? <gasps> Ej, nie znikają. Żartujesz sobie. One tak będą? Czy znikną? Hmm, znikają. Ej, fajnie, ale na dłużej zostają i to jest fajne. Przez chwilę miałam takie laga, gdzie jest moja myszka? Wszyscy, gdzie tu jest biała myszka, jest biała. S S O, jak jest zima, moglibyście zrobić myszkę czarną. Nie muszę jej tu szukać, dosłownie. O, tu jest. Bo tak to nie widać. W sensie, no przynajmniej ja nie widzę ich. Dobra, czego ty chcesz? Tak. Jezu, przeczytam Halloween. Dobra, idziemy, idziemy.
Ktoś tam napisał, że będą lagi, kiedy jest ten. Ja oczywiście mam serwer mało zaludniony. Póki co nie ma lagów. Może dlatego, że wszystkie dzieci są w szkole. Może. Jedziemy do wioski. Czemu ja muszę jechać aż do... Ej, stój. Ej, teraz będą widoczne te, te krzaki. Ludzie, którzy zbierają... Nie wiem... Jezu, znowu myszkę zgubiłam. Gdzie jest myszka? Dobra, kliknę E. To już wiadomo, po co to E zrobili. Gdzie jest moja myszka? O, tu jest myszka, super. Myszkę zgubiłam. <laughs> Ale teraz te krzaki będą widoczne i to jest cudowne.
Jest mam katar. No idziemy dalej. Jest super, że te krzaki będą widoczne. Dlatego lubię śnieg. W sensie, na przykład, czekajcie, co ja jeszcze? A, w Simsy, co nie? Nie wiem, czy mieszkania. Ten, że są Simsy przykładowo i ten, i też jest śnieg, bo ja mam edycję śnieżną, cztery roku i nie mam ale czasem jak jest właśnie śnieg, to te wszystkie takie, wiecie, co tam trzeba kopać i tak dalej, różne rzeczy, to te wszystkie rzeczy są właśnie widoczne na śniegu, czarne, brązowe, to było dosłowne. Gdzie mam jechać w ogóle? Czekaj, stój. A, do Moorland, trzeba było od razu mówić. Jedziemy Moorland. Wyjeżdżam kompletnie, po prostu wyszło. Jedziemy Moorland. Jedziemy Moorland. A, ja mam Spiderem, żeby ktoś nie zauważył. Tak stałem Spiderem, nie ma.
Dobra, jesteśmy w Moorland. Ej, to jest ten nowy koń. Ale to zaraz. Yy, dobra, jedziemy. Jezu, znowu myszkę pogubiłam, no. Stój! Ja bym sobie go nakarmiła w ogóle. To by...
Idziemy, idziemy. Jakieś mistrzostwa są? Że tyle ludzi nastało w jednym miejscu? Okej, może były. Idziemy dalej. Ale fajnie to wygląda. O, koza, idziesz? Idziesz, dobra. Jezu, co ja znowu zrobiłam? To nie tu? Gdzie ja mam tu jechać, no? Tu. Ja idę tam, bo tam też coś świeci. I nie wiem, co to jest. Myślę, że to moje. Dobra, wracam się.
A,
Tutaj do tej babuszki. Dobra, czego ty chcesz? No pogadaj sobie. Fajnie. Ej, to mi klepie poziom. Fajnie. Ale gdzie jest wejście do portalu? Dobra. Czekaj, nie czytam. Gadała se? Super.
no i? Um, mamy za tobą jechać? A, tutaj jest Mikołaj, dobra. Znaczy elf. A jeden pies. Jezu, no idźcie ludzie, Boże, no wchodzicie mi w kadr. A ona specjalnie tu stoi. Jaka fajna animacja! Haha. No i jesteśmy na wiosce, fajnie. Kiedyś tu byłam, w dwa tysiące osiemnastym. Dobra, mam coś poszukać. Zium. Zium. Uwielbiam to.
A jest choinka? Jest choinka. Ja mam dobre prezent za chwilę. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Gdzie mam jechać? Gdzie ja jestem? Jechać? A tutaj jestem. Czy nie opodal? Co skręca? O, o. Gdzieś coś tutaj. Nie? Nie tu. Nie, myślę, że świeci tam. Jezu, co ja mam robić? A, tutaj są babka, patrzeć. No, no, patrzymy. Czy mnie interesuje? Nie. Czy trzeba? Tak, daję punkty do postać. Dobra.
Dobra, skończyliśmy szukać jakichś durnych miejsc, nie wiadomo po co, ale dobra. Mamy tutaj chyba znowu ten tor, chyba się nic nie zmienił. Uuu, trzysta płacisz, no to dawaj. Co, co, e, co to taki dziwny początek? Ok wygląda tak, jakby miał się nim zakończyć, ale dobra. Jezu, znowu będę latać. Hop, bo ja tu powoli będę jechać, bo ja tu dawno nie jechałam. Ostatnio raz dwa tysiące osiemnasty. Więc mnie naprawdę nie było dawno. Hmm. Nie o tym powietrzu mówiłam. Żeby nie wypaść. Kiedyś tu inaczej to wyglądało. Co oni tu tak pozmieniali? Stój, stój, stój. Stój. Dobra. Jezu, mam lagi. Straszne lagi. Sąsiad, zamknij się. O. Stój, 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 stój. Op. Jezu, z tymi lagami grać to jest tragedia. Jezu, co mi tu rzucasz? Człowieku. Dzięki. Y, gdzie ten błazen? Halo, zapłać mi. A, tu jesteś. No, dzięki. A ile teraz byś płacił? O. To chodź jeszcze.
No i mamy to. I mamy konia wytrenowanego na poziom szósty chyba. Jezu, gdzie ten błazen stał znowu? Ja się za każdym razem nie orientuję.
Tutaj. No i za niedługo będziemy mieć sztuczkę. Dobra, idziemy teraz ogarnąć prezent. Może zaczniemy od jedynki tutaj. Nie, to już czwórka. Uuu, to już czwórka jest. To nie, od jedynki. Jedynka jest tutaj. O, hop. Kurtka jakaś. Co za kurtka? A, ładna. To może ja sweter zmienię na kurtkę? O, będzie od razu cieplej. I to jeszcze z takim bonusem, w sensie, wiecie, zazwyczaj to oni nam dali, dawali taki yy, yy, ten. No patrzcie, ile tu ma plusów. No, to, to jest dobre. To jest, ja się cieszę z takim tym, bo zawsze dawali, wiecie, pierdoły. Co ja dostałam? Co to jest? Ej, hasło. Ten kod chyba. Ale już dostałam go tutaj? Halo? Nie wiem. Jezu, znowu to gówno. Znowu będzie mi ta babka sprzątać. A ja nie chcę, żeby mi sprzątała. Dzisiaj chyba koni nie sprzątała i bardzo dobrze. Dobra, idziemy... Yy... Gdzie idziemy? Poszukać dalej, popatrzeć, co dają. Tu coś? Nie? Nie chcesz zarobić? To już twój problem. A ja bym naprawdę wydała o ciebie pieniądze. Nie, to nie. Żyj. Ej, czekaj, a jak tutaj jest y, kawiarnia, to co, będą świąteczne pierdoły, czy będą takie byle co? Zamów. A, myślałam, że daliby takie, wiecie, pierniczki, mleczko, nie wiem, pierogi, barszcz. Stój, ej, ja cię nie, nie zrobiłam do końca, koniu. Co ty bierzesz? Ty bierzesz śmieci pewnie, co nie? Ale za co? Co tak ludzi tam nasrało w jednym miejscu? Ale czekaj. Tu... Aha, tu jest ten. Ej, czekaj, ja mam chyba świąteczne te. Z tamtego roku. Yy, znaczy z dwa tysiące osiemnastego. Weźcie mi tutaj, dajcie wleźć. Dzięki. O, mam, widzicie? Zimowy symbol. Czy to jest to, co ja mogę wykorzystać? <gasps> Chyba tak. Mogę to połączyć? <gasps> Tak! No i zajebiście. Żeton letni, nie. Złota podkowa. Gorące pozdrowienia może będą jeszcze dalej używane. Fragment światła Eden. To... Jestem tak starym graczem, że mam nawet bilet autobusowy. <laughs> Połowa z tego nie wiem, co do czego służy, ale okej. Dobra. Po raz któryś to tu.
Dobra, mamy to. Nie wiem, czy te pozdrowienia będą potrzebne, ale zawsze coś. A mogę... Ej, są te pozdrowienia! Widzicie? To działa. A to co mi daje? Jakby mi tu na karteczkę napisali na górze. To jest to i to. Yy, no. Fajnie, fajnie. Ej, czekaj, czy ja tam mogę dać poziom dla postaci? Bo ja patrzyłam na postać dla człowieka. A nie, to dla konia. Szkoda. Myślałam, że te trzydzieści jest dla postaci. A fajnie by było, fajnie by było. Naprawdę. Tutaj co dają? O, nowe pierdoły. Czy coś tu jest fajnego? Mm. Nie no, ta kurtka darmowa jest super. Tutaj by była taka kurtka. No, patrzcie, no darmowa jest taka elegancka, ładna, a to wygląda jak kot tu nasrał. Znaczy co? <laughs> Nie wiem. Tutaj takie sobie, w ogóle nie podobają, no kompletnie nie podoba mi się moda tych czasów, gdzie chodzą ludzie w dzwonach. Ja chodziłam w dwa tysiące piątym w dzwonach. I to tylko dlatego, że mnie rodzice tak ubrali, a nienawidziłam tych dzwonów. A ja chcę te zwierzątka. Ja chcę tą kozę. Mi się żadne tutaj rzeczy nie podobają, bo ja wszystko mam. Chociaż ten czaprak. I tak nie mogę mu ubrać fajnie. Nic mi się tu z ubrań nie podoba, prawdopodobnie wezmę tą, yy, tą zwierzątka. Tutaj Matko Boska. No, o, buty fajne. Ale za taką cenę to się wypchajcie. A tu? Aha. Aha. Mhm. Nie dzięki. Dobra, gdzie są konie? Wiem, że przed chwilą byłam tam, gdzie są konie, ale zgubiłam znowu. Dobra, poszperamy sobie po wiosce. Tu są konie. Tu, tu, tu. Tu, gdzie było to tło. W ogóle nie wiem, po co oni zrobili to tło. Dobra, idę na czarne. No. Chyba, żeby zmontować film. Nie wiem. To jest fajne. Tak jakby...
Tu. Tu nie Nie wiem. Gdzie były konie? Nie było.
Dobra, mamy tutaj też coś. O, zwierzątka. Zwierzątka. E, ja mogę mieć tego, krasnala. E, gościu, pokaż się. <laughs> Królik. Pingwin. A krasnal? A, krasnal jest tylko w tym. Szkoda, że on nie będzie chodził. Mały pingwinek. Co to jest? Ej, te małe pingwinki też. Dobra, ciekawi mnie, czy krasnal będzie. Nie, krasnal nie będzie łaził. Szkoda. Chciałem mieć takiego gościa, który będzie za mną łaził. To jest trenerka koni. Tutaj są sprzęty. A, to jest ten, ten. Ale go mam chyba za darmo z któregoś tam roku. A, tu są konie. Super. Dolazłam do nich. Ten mi się podoba, szczerze mówiąc. Tylko że w takiej postaci on jest śliczny, z tą grzywą. Ja wiedziałam, że niektórym się nie podoba, ale mi się naprawdę podoba. Tak. Tylko tej sztuczki no nie lubię za bardzo, no ale przeżyję. To jest ten jeleń. Jezu, jakie to drogie. Ale on jest taki brzydki tutaj, że to masakra. Takiego brzydkiego konia wybrali. E, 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 e. Podziękuję. Gdzie jest reszta koni? Halo? To dzisiaj mamy wydawać tylko pieniądze na te, które są? Aha, fajnie. A tu? Tu jest po prostu takie miejsce, czy będziemy mieć tutaj treningi? Hop, no żeż. Ej, zrobili tutaj stajnię. Boże, nie mogę nigdy doskoczyć. Skacz. Świecące białe łajno. Fajnie. Ale... No, wchodź, wchodź. Dobrze, że mam pseudofiorda, to przynajmniej nie zamarznie. Przecież są odporne na zimno, jak to się zawsze mówi o W S S O. Ale no, ciekawie. Jakby postawić tutaj takiego Araba, to by zamarzł w ciągu ułamku sekundy, więc nie wiem, czy fajna ta stajnia. No, powinna mieć chociaż kaloryfery w środku, to przynajmniej Arabki nie zamarzną. Hmm, no, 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 nie ma tu nic ciekawego, ale tylko są te dwa konie, nie ma reszty. Miało być na promocji reszta koni? Nie wiem, nie orientuję się.
To są... A ty co tu robisz? Babo, Alex. Czy jak ty tam się zwiesz? Co, czego ty znowu chcesz ode mnie? No dobra, zrobię twoją pracę domową, bo sama nie umiesz. Ech, Boże. Babo, konia mi potrzymaj. O, masz. Tylko na wodzy. Pilnuj. Leżeć. Boże, co ja mam tyle czasu spędzać na tym. Nie no, fajnie, że Alex daje nam robotę swoją, bo sama nie potrafi. Dobra, pogadaj, pogadaj, ja tu w robocie jestem. Ja robię za twoją. Raz, dwa, trzy, cztery. Zawsze mam tendencję do liczenia. Nie wiem dlaczego, po prostu. Hobby. Dobrze, tylko do czterech. Nieważne. I tam są sarenki. Dobra, zrobiłam twoją robotę. Dawaj mi pieniądze. Czego ty znowu chcesz? Codzienne rzeźbienie w lodzie. Nie, mm, mm, no nie jest to ciężko, idź sama pracować, no. Czemu ty ludzi zmuszasz do tego? Dobra, idziemy na sarenki popatrzeć. Yep. A, myślałam, że rozwalę jej to, ale by było śmieszne. Cześć. Dzień dobry. Jakie wy... Powie mi ktoś, dlaczego S S O robi piękne sarny, jelenie i tak dalej, a konie wyglądają jak psu wyjęte z gardła? No popatrzcie, jakie to jesteś śliczne. Oni nie umią w konie, oni umią w sarny. Śliczny ten jelenczek, jelączek. Bambi tam był. Ogólnie tak, czy mi się wioska podoba? Gościu, idź mi stąd. Czy mi się <laughs> wioska podoba? Eee, być może. Czy jest tu fajnie? Nie. <laughs> A tak szczerze, no... Pozmieniali, naprawdę dużo pozmieniali. A ty czego tu? Naprawdę, sporo mi tu pozmieniali. Tu w ogóle kiedyś, tu, o tu, były takie deski, żebyś na pewno się trzymał na tym. Więcej realizmu, bo teraz idziesz po prostu na górę i nie wiesz, czy się wywalisz, czy nie. Na krzywy pysk koński. No i co? No, nie wiem, może wam się <laughs> film spodobał, może nie. Moje nerwy znowu w, ten, w tej grze, bo, bo jakby to inaczej. Ogólnie bardzo mi się podoba to, że jeżdżąc normalnie w Jorvik możesz po prostu mieć śnieg, co jest naprawdę na plus. Yy, więc mi się to naprawdę podoba. Natomiast, Jezu, biegnij koniu. <laughs> Natomiast mówię, tu były kiedyś deski, które dawały realizm i tak dalej, że faktycznie je, idziesz po tym tym.
Ale dobra, jedziemy do Jorvika. I chyba najlepsze jest to ten śnieg cały i zostawianie śladów na tym większym śniegu. No po prostu cud, miód i malina, no. O, i drzewo znowu. Naprawdę cudowne. A jak skoczę, no to tam nie zostawiam śladu. Nie wiem, lubię ślad, lubię wodę, lubię te rzeczy, które jak jest koń, jest gra, to musi być woda i śnieg. <laughs> Nie wiem dlaczego. Lubię zostawiać ślady w śniegu, jak jest yy, gra o koniach. Lubię w ogóle zostawiać ślady i lubię plumkać w wodzie, więc mi się to podoba. Można jeszcze by tu wprowadzić lepienie bałwanka. I kiedy koń podkrada marchewkę. No jakie to jest cudne, no. Mi się to podoba, nie żeby coś. No jak, no jak, no, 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 no cudowne, no. Boże, S S O, w końcu się postaraliście. Zrobiliście coś sensownego, co gracze zawsze chyba prosili. Mi się tam podoba. No jedziesz, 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 nie zaklinujesz się. Nie wiem, co to jest. Aha, to jest ten. <laughs> Nawet ich nie widać. Nie no, podoba mi się. Można ósemki kręcić, no. I to nie znika tak od razu, od razu. Zobaczcie, nie znika to tak od razu. Po prostu możesz kręcić ósemeczki i je widać. Boże, raj na ziemi, no. No i teraz wiadomo, że będziemy grać w S S O do czasu, kiedy jest śnieg, jak roztopi się śnieg, bo skończy się zima, luzie. Nie chcę już grać w tę grę. Ciekawe, kiedy syp-, kiedy ten, y, rozpuści się se-, sernik. Sernik, idź mi stąd. <laughs> Rozpuści się sernik w S S O. E, śnieg. Kiedy już zakończą chyba pewnie wioskę, to, to śnieg tam zniknie i znowu będzie lato. O dziwo. W styczniu lato będzie, no. Nie no, podoba mi się to. Ja jestem, ja, ja jestem po prostu w raju. To jest najlepsza rzecz w tej całej aktualizacji. Nie ma nic więcej. A wioska? Fu. Śnieg? Oj tak. Ja się teraz będę bawić jak moje dziecko, no. <laughs> Jeżeli wam się film spodobał, zostawcie lajka, komentarz, no i oczywiście suba. No to cześć.